Witam Was w trzynastym odcinku z recenzji. No tak, nagrywam ten odcinek drugi raz pod rząd. Jestem trochę zmęczony, bo nagrywam kilka odcinków już pod rząd. Recenzja płyty Sariusa. Jeden filmik mi się właśnie... Oceniałem tą płytę, ale mi się coś zepsuło, no i muszę nagrywać to drugi raz. A szkoda, bo się mega rozgadałem na temat tej płyty. Co mogę o tej płycie powiedzieć? Jest świetna. Właśnie, jeszcze jedna informacja. Zapomniałem w poprzednich odcinkach dawać oceny płyty, więc może dam w opisach tamtych płyt ocenę, ale nie obiecuję, ale tutaj już wystawię ocenę. Płyta Sariusa, która po prostu mega podbija światowy rynek muzyczny. Znaczy nie podbija światowego rynku muzycznego, ale mogłaby podbić. Płyta składa się z tylko z dziesięciu kawałków i tylko z dwóch gości, ale jest naprawdę świetna. Według mnie ta płyta jest na miarę mega dobrą. Jest po prostu według mnie przebija wielu graczy amerykańskich. Na przykład ta płyta przebija Snoop Dogga nowego. To jego album Bible Love. Naprawdę. Gracz polski przebija Snoop Dogga. I to do tego młody taki. Przebija zawodnika, który jest na scenie od dwudziestu pięciu lat. No, to coś znaczy. Już się na ten temat tego albumu mega rozgadałem w poprzednim odcinku, teraz mi się nie chce tego powtarzać. Ale tutaj z najlepszych kawałków to jest Dobry Chłopak, Dziecko Wojny, Powiedział mi ktoś, no i Wspaniały i Wielki. Co do jeszcze wytwórni, no to jest to Anti-High wspomagane B O R. Naprawdę dobra płyta. Tak. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć, już jak mówiłem już piąty raz chyba, no to nagrywałem to już wcześniej, ale mi się usunęło i teraz nie mam za bardzo, nie chce mi się wszystkiego powtarzać. I to by było na tyle. Płyta bardzo świetna, ocena osiem i pół na dziesięć. Tak.